Witam serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem pod tytułem Czy ta osoba ma już kogoś nowego? Moi drodzy, każdy będzie wiedział, o co tutaj chodzi. Pytamy o być może byłego partnera, być może o kogoś, kto jest w naszym polu zainteresowania. Pytamy się, czy ta osoba już po prostu jest zajęta, czy być może jest, jest po prostu wolna. Moi drodzy, do wyboru mamy trzy kamienie. Jeszcze tylko dodam, że ten rozkład jest robiony na prośbę kilku moich widzów, tak? Ponieważ ja zawsze wybieram tematycznie maile, które się najczęściej powtarzają i akurat dużo osób prosiło o taki rozkład, czy ta osoba jest jeszcze wolna, czy być może już jest, czy już kogoś ma, tak? Dobrze, do wyboru mamy trzy kamienie. Tutaj jest kamień pustyni, tutaj jest yy, kryształ, przepraszam, kwarc różowy, nie widać za bardzo, ale to jest kwarc różowy, ten co zawsze, taki lekko różowa, różowawy i tutaj mamy yy, kryształ górski. Czy ta osoba już kogoś ma w życiu? Ja już tutaj sobie rozkładam powoli grupę numer jeden, czyli będzie to yy, kamień pustyni. Dobrze, patrzymy. Moi drodzy, czy ta osoba ma już kogoś nowego? Ja bym powiedziała w ten sposób, miewa kogoś nowego, ponieważ tutaj ewidentnie widać, że ona poszła bardziej w tryb romansowania i tak naprawdę zabawiania się z życiem. Tutaj nie ma nic stałego, moi drodzy. Trójka ognia to jest zawsze romans, flirt to jest rozrywkowe życie, arcykapłanka to jest niekiedy kochanka, czyli tak naprawdę ktoś ukryty. I ja nie widzę tutaj stabilizacji. Owszem, kiedyś w, w życiu tej osoby była stabilizacja, być może nawet z wami, tak? Niektórzy mogą pytać tutaj o kogoś, kto był w związku małżeńskim z nimi. I wtedy właśnie jest czwórka ognia, czyli karta rodziny. Natomiast, moi drodzy, była stabilizacja w życiu tej osoby, być może za waszą sprawą, ale teraz już jej nie ma. Teraz jest wielka zabawa, wielki flirt, wielki romans i tak naprawdę romansowanie od jednej do drugiej osoby. Powiedziałabym, że ta osoba miewa kogoś nowego, bo ta osoba może się bardzo często zmieniać. W niektórych przypadkach oczywiście będzie to jedna osoba w życiu tej osoby, ale no nie na poważnie, tak? To jest trójka ognia, to jest zawsze zabawa, to jest tymczasowość. To nie ma nic stałego, moi drodzy. Więc tak naprawdę ta osoba może kogoś mieć, ale tylko tak naprawdę w charakterze zabawowej i doskonale wiemy, o co tutaj chodzi. Więc nie ma tutaj żadnej osoby, która tak naprawdę zawładnęłaby życiem tej osoby, yy, sercem tej osoby głównie, dlatego że tutaj w ogóle nie ma kielichów. To jest zabawa, rozrywka, zabawa, flirt i tak naprawdę Takie życie, tak? Luźne życie kawalerskie albo życie panny, tak? Natomiast singla na pewno. Więc moi drodzy, tak to wszystko wygląda. Osoba jakby zmieniła bardzo tryb życia, bo tutaj była bardzo duża stabilizacja. Gwiazda, rycerz ziemi, czwórka ognia, czyli nawet ta osoba mogła mieć po prostu dom, rodzinę, mogła mieć żonę, męża. A teraz jest w tym trybie, czyli tryb zabawy, tryb rozrywki i tryb po prostu flirtu i romansu. Więc tak to wygląda. Tutaj nic na poważnie w życiu tej osoby nie ma, nikogo na poważnie tutaj nie ma. Więc tak się prezentuje grupa numer jeden. Oczywiście pamiętamy, co, co za, o co zawsze chodzi w rozkładach, żeby być elastycznym. Czyli albo jest to dla Ciebie, albo tym razem to nie jest dla Ciebie, tak? Żeby tutaj nie sugerować się i nie mówić, że nic nie rezonuje, no bo może nie rezonować, tak? Moi drodzy, ogólne energie jak zawsze. Dobrze, patrzymy, yy, kwarc różowy, zobaczymy, co ta grupa ma. No tutaj powiem w ten sposób, ta osoba ma kogoś jak najbardziej, tutaj poszła w nowe i tak naprawdę tworzy tę pewną relację. Może być to od niedawna, może być to bardzo taka świeża energia, tak? Paź ziemi, czyli to nie jest jeszcze ani rycerz ziemi, ani król ziemi, ale ewidentnie poszła w nowym kierunku i jakaś osoba w jej życiu może być. Natomiast, moi drodzy, ta osoba przed tym etapem poznania tej, tej kolejnej osoby bardzo przeżyła, bardzo przeżyła, tutaj dokonała bardzo dużej pracy nad sobą. To jest transformacja niemalże. Tu było dużo cierpienia, tutaj było dużo poczucia krzywdy. Ta osoba była w trójce powietrza, czyli zranienie. Być może była zdrada, być może było oszustwo, być może było kłamstwo. Może też tak być, że to wy tutaj w tej karcie jesteście pokazani, że to wy byliście zdradzeni, ta osoba was oszukała, yy, włożyła was w jakąś klatkę iluzji, a teraz poszła sobie w nowe, tak? Poszła sobie do nowej osoby. Też tak może być. Tu mogła być zdrada ze strony tej osoby, ale równie dobrze to ta osoba mogła być zdradzona i tak naprawdę oszukana, siódemka powietrza, i w tym momencie już się na tyle pozbierała, że poszła w nowe. Dwójka ognia to jest yy, pójście w nowe, paź ziemi to jest tworzenie z kimś, na razie początkowe, ale takie stabilne, tak jak ziemia, tak? Jest na czym budować. Więc tak to wszystko wygląda. Dla jednych będzie to w tej karcie trójki powietrza będziecie wy, a dla innych będzie to ta druga osoba. Albo wy zostaliście skrzywdzeni, albo ona. Natomiast koniec końców jest taki, że ta osoba ma kogoś już przy swoim boku i już są jak gdyby Kroki ku temu, żeby było to coraz bardziej stabilne, a jest na to szansa, bo paź ziemi to jest zawsze ziemia, tak? Trygon ziemi to co ziemskie, czyli tak naprawdę wszystko, co stabilne i co ma perspektywy na przyszłość. Więc tutaj ta osoba jak najbardziej może kogoś mieć i tak naprawdę tworzyć już powoli z tą osobą relację, tak? Ale cierpiała, tak? Cierpiała wcześniej, musiała się podnieść, można powiedzieć, z kolan. Chyba że to jesteście wy, no to wtedy ta osoba wam zafundowała takie sytuacje, że to wy cierpieliście i mimo że was zdradziła czy skrzywdziła, poszła sobie do innej osoby. Też tak może być, bo musimy dualnie tutaj yy, czytać karty po prostu. Dobrze, patrzymy grupę numer trzy, czyli to będzie kryształ górski, ostatnia grupa. Patrzymy w takim razie, co tutaj, jakie informacje dla trzeciej grupy są. Moi drodzy, ja bym powiedziała w ten sposób. Ta osoba bardzo chciałaby mieć kogoś, ale na ten moment to wszystko jest na poziomie jej głowy. Tutaj jest karta księżyca, czyli tak naprawdę jeszcze sprawy niepoukładane. Ta osoba jak gdyby w głowie może mieć ideę jakiegoś związku i bardzo by chciała wejść w jakiś związek, ale na razie ona musi zrobić z sobą porządek, bo tak naprawdę szóstka ziemi mówi o tym, że musi popracować nad dawaniem i braniem. Czyli ta osoba tutaj ma predyspozycję, żeby kogoś mieć, ale na ten moment jest sama i uważam, że ona, ona dopiero z różnych względów, bo to są historie indywidualne, ale z różnych względów ona może dopiero otwierać się na płeć przeciwną, tak? Nie wiem, co tu się między wami zadziało, natomiast ta osoba rośnie w siłę każdego dnia i ona już niedługo będzie gotowa na to, żeby po prostu wyjść do ludzi, bo już widać to otwarcie, tak, na świat, na płeć przeciwną, ale jeszcze ta szóstka ziemi jest tutaj do przerobienia, czyli równowaga w dawaniu i braniu. Moi drodzy, na razie ja bym powiedziała, grupa numer trzy nie ma nikogo w zasięgu swoim, ale już powoli zaczyna wychodzić do świata i to jest kwestia czasu, aż ta osoba się pojawi. Dlatego, że tutaj widać ewidentnie, że jest karta siły i słońca, czyli najwyższe karty, jakie tylko mogą być, które tak naprawdę nobilitują tą osobę. Ona jest na najwyższym poziomie, jak gdyby jest przygotowana i mentalnie, i psychicznie, i fizycznie na to, żeby wyjść do świata i w krótkim czasie kogoś poznać. To jest jeszcze przed nią, ale to jest naprawdę krótki czas. Bo tutaj jeszcze brakuje takiej pewności siebie albo takiego jeszcze wyjścia z jakiejś tam klatki, w której była, ale czy tam był, ale tutaj jest to chwila, tak? Chwila, bo ta osoba jest pokazana jako osoba, która jak wyjdzie do otoczenia, bo już powoli zaczyna to robić, to będzie niezwykle promienna i atrakcyjna dla płci przeciwnej. Nie będzie miała problemu ze znalezieniem tej drugiej połówki, dlatego że jest ewidentnie na ten moment bardzo dobrze przygotowana I ma takie cechy, które tutaj się odbijają, być może jakieś takie wypracowane cechy, tak? Być może się rozstaliście jakiś czas temu, a ta osoba wykonała nad sobą pewną pracę. Natomiast na ten moment energetycznie ona jest bardzo silna. Bardzo silna, bardzo taka promienista i to ludzi przyciąga, tak? Na polu, na polu energetycznym ona będzie do siebie przyciągała ludzi i będzie bardzo y, w tym wszystkim y, Uciekło, uciekło mi słowo, ale chodzi o przekonująca, o, przekonująca i atrakcyjna, bo ona ma dobre intencje, ona ma dobre nastawienie do kolejnej osoby, która wejdzie w jej życie i tak jakby już sobie to w głowie poukładała, jeszcze tutaj tylko ta szóstka ziemi musi być przepracowana i musi jak gdyby wyjść z takiej mniej, mniejszej pewności siebie, tak? Bo może być tu jeszcze taka mała pewność siebie u tej osoby i dlatego może ją to blokować przed wejściem w jakąkolwiek inną relację. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.